Cześć, nazywam się Damian Całka, jestem z Lasów Miejskich Warszawa. Dzisiaj jesteśmy na terenie Lasu Bródno, gdzie mamy przykład tego, jak przyroda rządzi się swoimi prawami. Pomimo tego, że jest zima, nad Warszawą przeszły dosyć silne burze z porywistymi wiatrami. Fragment lasu został przez te wiatry zniszczony. W lesie powstała dziura. Jej powierzchnia to około 6 arów. Pozostały na niej jedynie pojedyncze młode drzewa. Według planu zagospodarowania tego lasu mieliśmy zamiar odnowić fragment lasu w tamtym miejscu, gdzie jest jednolity drzewostan olchowy, po to, żeby urozmaicić skład gatunkowy drzewostanu. W tymże planie urządzania lasu zapisano, że w Olszynie miała zostać założona rębnia trzecia, gniazdowa. Pod tym groźnie brzmiącym technicznym sformułowaniem kryje się wycięcie drzew na niewielkiej powierzchni w taki sposób, aby powstało tak zwane gniazdo i aby w jego obrębie posadzić młode pokolenie lasu. Czasem zdarza się, że plany rozmijają się z rzeczywistością. To faktycznie natura wyznaczyła nam miejsce, gdzie zdecydowanie las należy odnowić. W tym roku uprzątniemy teren z połamanych drzew i posadzimy tu kilka tysięcy wiązów, klonów i lip. Zauważcie, że wspomniałem o tysiącach sadzonek. To dlatego, że będziemy sadzić bardzo młode drzewa, takie, które najłatwiej się przyjmują w leśnych warunkach. Innymi słowy, dostosowujemy plan do warunków w terenie. Gniazdo założymy w miejscu wiatrołomu. Zmodyfikujemy jego kształt i oczywiście lokalizację. Trzebież planowana jest od strony ulicy Radzymińskiej. Mamy tam do czynienia z litym fragmentem dębu czerwonego, gatunku z Ameryki Północnej, obcego dla naszych lasów, inwazyjnego i agresywnego wobec lokalnych drzew. Ograniczymy go nieco. Będziemy wyszukiwać nasze wiązy, klony, lipy lub inne rodzime gatunki i to je będziemy popierać. Las jest najzdrowszy, gdy jest różnorodny i do tego właśnie dążymy. Czy na terenie Warszawy możemy mieć naturalny las? Myślę, że tak, pod warunkiem, że będziemy obserwować to, co pokazuje natura. Tutaj mamy do czynienia z jesionami, które żyją w cieniu topól. Pokaźnych rozmiarów drzewa wcale nie muszą oznaczać, że mamy do czynienia ze starymi, cennymi przyrodniczo drzewami. Są to pokaźnych rozmiarów topole plantacyjne, które po prostu bardzo szybko przerastają. Do tej pory ocieniały teren lasu. Pojawiło się naturalne odnowienie w postaci chociażby jesionów, bzu czarnego czy czeremchy zwyczajnej. Przyszła pora na to, żeby dać szansę młodemu pokoleniu dalej rosnąć. Topole spełniły swoje zadanie. Posadzono je tu kilkadziesiąt lat temu. Były matecznikiem dla wrażliwych młodych drzew. Teraz stopniowo usychają. Przyszła pora, aby dać szansę młodemu pokoleniu lasu, które wyrosło pod ich parasolem. Na swoją szansę czekają już jesiony i klony. Nie wszystkie drzewa będą stąd usunięte. Całkowicie suche i martwe drzewa też spełniają ważną rolę w przyrodzie, dlatego zostawimy te drzewa dziuplaste, aby były wykorzystane chociażby przez ptaki czy owady.
Pomimo tego, że na terenie Lasu Bródno będzie pracowała pilarka, będziemy słyszeli piłę, naszym celem jest wspieranie naturalnych procesów, które odbywają się w tym lesie. Efekty naszej pracy będą długoterminowe, nie będą więc widoczne od razu, ale dzięki nim przyszłe pokolenia warszawiaków będą mogły cieszyć się lasem różnorodnym i trwałym. Zapraszamy i zachęcamy również Was, żebyście w czasie spaceru obserwowali, jak fascynujące są procesy natury. Zachęcamy do zadawania pytań. Postaramy się odpowiedzieć na nie najrzetelniej jak możemy. Zapraszamy też na nasze media społecznościowe, gdzie znajdziecie więcej materiałów na temat prowadzonych przez nas prac.